Na początku to props dla ciebie, Piotrek. Ty przynajmniej wyszedłeś na showcase, ej! Wbijam sobie tutaj bloka, ona toleruje twojego TikToka.
Yo, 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 yo. Dobra mordo, w tym momencie mam plany, konferencję, oktagon, jestem na niego skazany, ale mam jego dosyć, skumaj człowieniu. W sumie to przestaję się dziwić już Ferrariemu.
Ej, jak wbijam tak ogólnie, to współczuję, ja jestem skazany na sukces, ej!
Dobra mordo, wpadam na mikrofony. Ty skazany na sukces? Uniewinniony. Yo, i jadę na propsie, skazany na sukces, szczególnie w tej walce w boksie.
Ej, jakie zapasy, ty głupia ruro! Nie obaliłeś mnie i nie poradziłbyś se z wódą, yo! Wiesz, to jadę sobie tak, może jeszcze pójdź sobie tutaj na marsz!
Stoczyłeś z nieobecnym Ferrarim bitwę i jak na moje to dałbym dogrywkę. To jest konkret! Propsy Koro, zagrałeś swój pierwszy koncert!
Nie mam farta do aut, jadę żwawo, Tesla nie dojechała, Ferrari odjechało, yo!